Prawdopodobnie tego nie wiedziałeś, ale wiele narodów na świecie, kiedy są w stanie wojny, nie używa swoich tradycyjnych flag, ale używa słynnych flag wojennych. Są to wersje różne od ich narodowej flagi, a często te różnice są naprawdę trudne do zauważenia na pierwszy rzut oka. W praktyce, gdybym pokazał Ci wiele flag wojennych, prawdopodobnie pomyliłbyś je z tradycyjnymi flagami danych krajów. Istnieje wiele przykładów takich flag, jak flaga wojenna Wietnamu, której jedyna różnica w stosunku do odpowiedniej flagi narodowej polega na tym, że napisane jest na niej po wietnamsku zdecydowany na zwycięstwo. Albo jak flaga wojenna Filipin, która jest dosłownie taka sama jak tradycyjna flaga, tylko odwrócona, co nadaje pewne metaforyczne znaczenie stanu narodu podczas konfliktu. Flaga wojenna Włoch różni się od normalnej jedynie kształtem, jest kwadratowa zamiast prostokątna. Również w wielu innych przypadkach flagi wojenne są zupełnie różne od normalnych. Jest wiele przykładów takich flag wojennych, na przykład ta, którą prawdopodobnie używają na miniaturce. Flaga wojenna Chin jest dość różna od ich narodowej flagi. Ta flaga wojenna jest używana przez Armię Wyzwolenia Narodowego. A jeśli zastanawiasz się, co oznaczają symbole znajdujące się na fladze wojennej, oznaczają one eight lub one of August, dzień powstania w Nanchang i początek chińskiej wojny domowej. Japonia ma również dość ciekawą flagę wojenną, bardzo różną od jej narodowej flagi, nawet będąc prawie taka sama jak flaga Imperium Japońskiego, które upadło w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, odpowiadającą siłom lądowym Sił Samoobrony Japonii. A co z Kanadą? A ich flaga wojenna jest używana przez ich siły zbrojne. I wydaje się, że trochę kopiują one wzór angielskich flag kolonialnych, używając charakterystycznej flagi w lewym górnym rogu ze swoim herbem sił zbrojnych. Albo też Portugalia, mająca flagę wojenną podobną do swojej oryginalnej flagi, ale w równym stopniu dość różną. Ale prawdopodobnie wielkim przykładem flagi wojennej jest ta, która została użyta na słynnym zdjęciu podnoszenia flagi na Iwo Jima, będącym jednym z najważniejszych zdjęć w historii ludzkości. Nie wiadomo, która była pierwszą flagą wojenną lub kiedy dokładnie zaczęto jej używać, ale użycie flag jako sygnałów na polu bitwy wydaje się pojawiać się w Azji podczas epoki żelaza, około roku siedemset przed Chrystusem. Prawdopodobnie w Chinach lub w Indiach. W starożytności największe armie liczące dziesiątki tysięcy ludzi potrzebowały ich, aby zidentyfikować, do której grupy lub dywizji armii należał każdy żołnierz. Flagi wojenne były powszechnie używane już w średniowieczu. Używano tak zwanych sztandarów, które były flagami o dość prostym wzorze, używanymi w walce lub do reprezentowania rodzin, a które ewoluowały wraz z heraldyką w średniowieczu.
Sztandary były noszone jako symbol ideowy każdego szlacheckiego domu, czy to królów, czy rodzin szlacheckich. W epoce nowożytnej, wraz z pojawieniem się narodów i imperiów z ogromnymi armiami o różnych gałęziach, pojawiły się flagi wojenne, które znamy do użytku wojsk na lądzie. Flagi wojenne nie mogą być mylone z flagami używanymi na okrętach wojskowych, chociaż często mają ten sam wzór, nie są tym samym. Na okrętach wojennych możemy znaleźć trzy różne typy flag: flagę bojową, flagę dziobową i wreszcie najważniejszą ze wszystkich, flagę rufową. Flaga bojowa to w zasadzie ogromna flaga, która jest podnoszona tylko wtedy, gdy okręt jest na skraju walki lub też podczas ceremonii. Jest tak duża, ponieważ musiała być wystarczająco duża, aby była widoczna w gęstym dymie, jaki powodowały działa sprzed dziewiętnastego wieku. Zazwyczaj ma ten sam wzór co flaga narodowa, na przykład tutaj mamy United States Ship McFaul, który podnosi swoją odpowiednią flagę bojową dla Stanów Zjednoczonych. Flaga bojowa jest przechowywana na pokładzie, z nadzieją, że nie będzie trzeba jej używać nic więcej niż przy uroczystych okazjach, ale oczywiście nigdy w walce. Jeśli doszłoby do działań wojennych, flaga bojowa jest bardzo ważnym symbolem dla załogi okrętu, a jej ochrona podnosi morale załogi. Kiedy statek się poddaje, flaga jest opuszczana, a wróg zwykle bierze ją jako trofeum. Są słynne przypadki jak ten z niemieckiego pancernika Bismarck, gdzie nigdy nie zdobyto flagi, a statek zatonął z podniesioną flagą. Drugą flagą, którą możemy znaleźć na okrętach, jest flaga dziobowa. Ta jest również nazywana flagą dziobową, bauprensem lub torrotito, a po angielsku nazywa się Jack i ma wyłącznie ceremonialne zastosowanie. Jest podnoszona na dziobie statków, czyli na przedniej części statków. I choć może wydawać się mało ważna, większość narodów ma całe przepisy dotyczące jej użycia. W przeciwieństwie do flagi bojowej, flaga dziobowa ma własny design, który często różni się od flagi wojennej i flagi rufowej. Jak możesz zobaczyć na ekranie, istnieje wiele interesujących wzorów, takich jak wzór Stanów Zjednoczonych, który jest częścią gwiazd na ich narodowej fladze, czy stare niemieckie flagi, wszystkie z bardzo interesującą symboliką. Ciekawym projektem jest flaga Meksyku, która ma kolory narodowej flagi ułożone na skos i inne symbole morskie. Bardzo interesujący jest design floty hiszpańskiej, który to są główne kwatery herbu Hiszpanii, reprezentujące dawne królestwa Hiszpanii: Kastylię, Leon, Aragonię i Nawarrę. W przeciwieństwie do flagi dziobowej jest flaga rufowa, która jest prawdopodobnie najważniejszą flagą na statkach. Jest również nazywana narodową lub morską po angielsku i jest podnoszona na rufie statków, czyli na ich tylnej części.
Jej celem jest wskazanie narodowości statku. W wielu krajach ma wersje cywilne i wojskowe, aby odróżnić je między sobą, co jest bardzo ważne. Ponieważ na przykład w krajach takich jak Anglia czy Włochy, gdzie jest wiele statków cywilnych, te flagi odgrywają bardzo ważną rolę w ich identyfikacji. To są trzy flagi, które możemy znaleźć na statkach. Zasadniczo flagi wojenne nie są tym samym co flagi dziobowe czy rufowe i na pewno nie są tym samym co flaga bojowa. Flaga bojowa dziobowa i rufowa, która jest przeznaczona do użytku na statkach, i flaga wojenna jest do użytku przez armię na lądzie. Jednak mimo że nie są tym samym, wiele razy narody używają tego samego wzoru swojej flagi wojennej jako flagi dziobowej lub rufowej, jak to jest w przypadku Finlandii, która używa swojej flagi wojennej jako flagi rufowej, co osobiście bardzo mi się podoba. Również Szwecja używa tej samej flagi wojennej jako flagi rufowej, mając na końcu punkty, jak w designie Finlandii. Oczywiście wiele innych narodów latynoamerykańskich ma swoje flagi wojenne, jak Peru, które używa swojej flagi wojennej jako flagi dziobowej i rufowej. Boliwia używa swojej flagi wojennej dla wszystkich sił zbrojnych, w tym marynarki wojennej. Ciekawostką jest, że Boliwia pomimo braku dostępu do morza posiada marynarkę wojenną. A to dlatego, że ich marynarka wojenna jest do strzeżenia ich ciał wodnych, które znajdują się wewnątrz terytorium narodowego. Wenezuela i Kolumbia również mają swoje flagi wojenne i oczywiście wiele innych narodów latynoamerykańskich ma flagi wojenne i flagi morskie, pomimo że są tak niezauważalne, są bardzo interesujące i każda z nich ma dużo historii i symboliki za sobą. W rzeczywistości większość ludzi nawet nie wie o ich istnieniu. Dlatego jest ten kanał, aby informować Cię o takich ciekawych rzeczach. Więc żołnierzu, pamiętaj, że to jest Guns Club. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym. Do widzenia.